Od środy do soboty Wolsztyn gościł działacza Duńskiego Towarzystwa Sportowego ze Slagelse.
Leo, Leo ma bezpośredni kontakt z Karolem.
W środę do naszego miasta przyjechał wraz z małżonką duński inspektor Szkoły Ekonomicznej, a zarazem działacz Duńskiego Towarzystwa Sportowego ze Slagelse, pan Peter Clemens. Celem tej wizyty było zacieśnianie istniejących już kontaktów sportowych, a ponadto nawiązanie ścisłej współpracy z Zespołem Szkół Zawodowych, gdzie pan Clemens zadeklarował pomoc i doposażenie gabinetu informatycznego w piętnaście nowych komputerów. W piątkowe popołudnie Duńczyka gościł dyrektor Zespołu Szkół Rolniczych w Powodowie. Rozmawiano o utworzeniu Centrum Rolniczego i ścisłej współpracy między nauczycielami przedmiotów zawodowych obu krajów. Projekt dalekosiężnej umowy przewiduje również wyjazdy uczniów Zespołu Szkół Rolniczych na praktyki do Danii. Posłuchajmy teraz krótkiej rozmowy z panem Clemensenem.
A to jest tylko projekt, to wszystko można zmienić.
Proszę Państwa, rozmawiamy dzisiaj z inspektorem Szkoły Ekonomicznej Danii, panem Peterem Clemensem. Pewnego dnia mieszkańcy Wolsztyna ze zdziwieniem zobaczyli na rynku wolsztyńskim grupę sportowców duńskich grających w badmintona. Środki masowego przekazu od razu poruszyły ten temat, sugerując, że mieszkańcy, że władze naszego miasta nie potrafią zorganizować konkretnego pobytu tych sportowców. Jak to w rzeczywistości się odbywało?
And there was a question about the visit of group of badminton uh, and uh, people in Wolsztyn uh, wanted to know uh, how it was.
Yes. Oh, uh, when you see it from the people's side, uh, they were very glad to be here. They had got a good trip and a very good social trip, and a lot, a lot of uh, Wolsztyn people to know in a very friendly way.
Uh, but I think it was a cause why did uh, they came?
Why did they came? Uh, we have a uh, speech in uh, February, and then they talked to us that they could come, and we talked to Warsaw that they that's okay, and then we said go from Denmark side.
To znaczy wstępne rozmowy były przeprowadzane w lutym tego roku, kiedy to grupa właśnie duńskich działaczy D G I przyjechała do Wolsztyna i wstępnie omawiany był termin właśnie w ubiegłym miesiącu, kiedy to grupa badmintonistów pojawiła się w Wolsztynie. Wszystko, wszystkie sprawy szły przez Warszawę i terminy były ustalane właśnie w Warszawie.
Ktoś w Warszawie po prostu zawinił i nastąpiła pewna dezinformacja.
Czyli wina nie leży ani po stronie władz miasta za złą organizację, ani też po stronie duńskiej.
And uh, it isn't the cause uh, of uh, local government and it isn't the cause of uh, Denmark people.
No, no. I, from my point of view, uh, you see, uh, there's a problem because when I have sent them here, we were quite sure that will be okay. But when they arrive, they see no one know anything, but the people in Wolsztyn made in a few hours a perfect program for them. So you see, from Danish side and from uh, Wolsztyn side, there was no problem. But there was a problem between us, that was Warsaw or L Z S persons.
To znaczy, z punktu widzenia pana Clemensena to była wina Warszawy, dlatego że nie było nigdy problemów, jeśli chodzi o kontakty z D G I, pomiędzy D G I a Wolsztynem. Tylko i wyłącznie wina Warszawy. Po prostu była, no, nastąpiła pewna dezinformacja. Informacje zostały przesyłane do Warszawy i Warszawa zadzwoniła po prostu tutaj do, do Wolsztyna. Z tym, że działo się to zbyt szybko i po prostu nikt nie zdążył się tutaj przygotować.
And today we have, have talked with the, the, the Bürgermeister oder Borgmester, und wir haben gesagt, oder we have, we have told him that we want to start from the beginning, and now we have decided that we go direct to Wolsztyn with our letters and our telefax, and we go straight to Warsaw with our letter and telefax. There was no point of view be a mistake anymore.
Dzisiaj omówiliśmy tę sprawę bardzo szeroko z burmistrzem. Wszystko zostało dokładnie wyjaśnione i w tej chwili rozpoczniemy nową po prostu nowe kontakty. Będą się one odbywały w zupełnie inny sposób. Nie będą to tylko telefony, będą to również listy, faksy, kopie będą otrzymywać między innymi pan burmistrz, pan prezes Piasek i wszystkie osoby, które będą upoważnione do kontaktowania się z D G I, czyli nie będzie po prostu pośredników.
No właśnie, pan Klemens wspomniał przed chwileczką, że dzisiaj spotkał się z burmistrzem Koziołkiem. Czy mimo tego niezawinionego zgrzytu ta współpraca między tymi dwoma miastami będzie się rozwijać i jeżeli tak, to na jakich zasadach?
Uh, you've seen the Prime Minister of Wolsztyn, yeah, the mayor, uh, and uh, in spite of this disinformation and the misunderstanding between uh, our contacts, yeah, uh, D G I and uh, here L Z S in Wolsztyn, mm, it won't be uh, any mistake in the future.
Yes? Was? Yes.
And how do how do you see uh, the future?
No. How I see?
Yeah.
Yes, I, I see the future in that way that I have met a uh, borgmester who made a decision that we go on with change people and we don't stop, because now we have found a way to do it safe.
To znaczy, w tej chwili zostało wszystko wyjaśnione i mam nadzieję, że te kontakty nabiorą kolorów i po prostu będzie to zupełnie nowa droga.
Był pan również dzisiaj w zespole szkół zawodowych. Czy może pan zdradzić tajemnicę, co pan tam robi?
You were in the secondary school here and uh, will you be so kind as to explain what did you do there?
In the secondary school?
Yeah.
Oh, uh, I suppose you want to know a little bit about, I have a, a little present with to the secondary school.
To znaczy, y, myślę, że ma, ma pan na myśli y, ten prezent, który szkoła otrzymała od nas.
Yes, we have uh, sixty uh, computers and a center uh, for the school gebaut.
Postanowiliśmy sprezentować szesnaście komputerów dla tej szkoły.
And we want now, when we know where it can be and when it can be used at the school, then will come two or three men, two or three persons who will place it in the school, and so it can uh, go with the programs and what they want.
W najbliższym czasie przyjedzie kilka osób, specjalistów z dziedziny właśnie informatyki. Zainstalują te komputery. Komputery będą wyposażone również w stoliki przeznaczone do komputerów.
And we hope they will be happy about it.
I myślę, że po prostu współpraca będzie się układała ze szkołą również znakomicie.
Also, to, to do it quite clear, the school shouldn't pay any amount for this E D B.
Szkoła oczywiście to jest prezent i szkoła po prostu nie będzie musiała zapłacić ani grosza, żadnych podatków.
Natomiast teraz znajdujemy się w zespole szkół rolniczych w Powodowie. Dlaczego?
And now we are in Powodowo, in the school, and why we are here?
Why we are here?
Yeah?
Uh, because uh, I have a contact from the Danish side, uh, wo man einen Kurs mögen, uh, okay, now Deutsch sprechen. <laughs> Ja, uh, wir wollen ein, ah, zu. Wir, wir, ich will, one more.
Okay. Y
Yeah, we want to make a cursus here in Powodowo, and we want to make a center of agriculture education in Powodowo.
Jesteśmy tutaj, ponieważ zamierzamy stworzyć w Powodowie Centrum Rolnictwa. Początki naszych kontaktów będą polegały na wymianie nauczycieli i uczniów właśnie z dziedziny rolnictwa. Będą to takie dwu-, trzydniowe kursy.
A docelowo?
And uh, directly?
Uh, we want to do one or two courses at first, and then we want to make the Danish government, Agriculture Ministerium, do the, the, the course here for twenty-five uh, agriculture people.
Następnie odbędzie się również wymiana nauczycieli i uczniów z dziedziny z tej samej, o której wspomnieliśmy, i będzie to wszystko przepływało przez Ministerstwo Rolnictwa w Danii
And the director here at Powodowo want to do it as quick as
i panem dyrektorem szkoły w Powodowie.
want to do this course as quick as possible.
I przed chwilą właśnie podpisywaliśmy umowę i mamy nadzieję zrealizować to, o czym mówiliśmy, tak szybko, jak to będzie możliwe.
And I'm very glad to bring with me at home uh, that he, uh, yeah, that he wanted to do it, and he wanted to cooperate with the Danish government.
I kiedy przyjadę do Danii, to skontaktuję się po prostu z rządem duńskim i postaram się, żeby to wszystko zostało bardzo szybko załatwione.
Pan Klemens nie jest pierwszy raz w Wolsztynie. Jak odbiera nasze miasto?
You are, it, it isn't your first visit here. And how do you see Wolsztyn?
Oh, funny way. Uh, you see, uh, when we were here in February, there was minus twenty-one degree.
Kiedy byliśmy tutaj w lutym, temperatura wynosiła minus dwadzieścia stopni
And we, uh, uh, and we have seen the Wolsztyn with snow.
i widzieliśmy Wolsztyn pokryty śniegiem.
And I was with my wife at the uh, town hall,
Byliśmy tutaj razem z żoną, chodziliśmy po mieście
and they talked so much about a green city.
i rozmawialiśmy na temat Wol- Wolsztyna jako zielonego miasta, miasta zieleni, miasta.
And yesterday, when we come from Poznan to Wolsztyn,
I wczoraj, kiedy wróciliśmy z Poznania do Wolsztyna,
we talked, my wife and I, that now we can see green grass, we can see trees, we can see uh, that the, the Bürgermeister, Burmeister is quite okay.
rozmawialiśmy na temat y, również zieleni, z tym, że teraz tą zieleń mogliśmy rzeczywiście zauważyć. A w lutym, kiedy rozmawialiśmy na temat zieleni z burmistrzem, to żona mówi do mnie, wiesz co, to prawdopodobnie burmistrz tak mówi dlatego, że teraz jest Wolsztyn pokryty śniegiem. A w tej chwili rzeczywiście mogliśmy to zauważyć i twierdzimy, że burmistrz ma faktycznie rację.
Zapraszamy w takim układzie w maju, wtedy kiedy naprawdę ta zieleń w Wolsztynie jest najpiękniejsza.
We invite you in May when the green is really green in Poland and in Wolsztyn.
Yeah. Yeah, thank you so much.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Yeah, thank you.